Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do gierki, w której to nasz pies jest wiecznie głodny i wiecznie chce mu się pić, mimo że teraz ma pełne miski. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Wiecie, jaka to jest gierka? Napisz koniecznie w komentarzu, co to jest za gierka, a być może dostaniesz serduszko. Ja się staram serduszkować po prostu wszystkie komentarze. Moi drodzy, w każdym razie ja sobie muszę wymienić koszulę na taką. O. Koszula zmieniona, no i wszystko, w końcu mamy fajną koszulę. A jaka jest standardowa? Czerwona chyba, nie? Albo niebieska, zielona, czy żółta? A może pomarańczowa? Pomarańczowa też jest spoko, ale różowa mi się bardzo podoba. Daj mi różowy kolor! Albo to jest standardowy chyba, nie? Szary. Ja nie wiem już, który był standardowy. Musicie dać mi znać koniecznie w komentarzu. W każdym bądź razie pogłaszczymy naszego pieska, moi drodzy, w ostatnim odcinku nie dość, że testowaliśmy wasze samochody, wasze becie, które są mła, to jeszcze zadzwoniliśmy na numer pięć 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 sześć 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 i otrzymaliśmy bronię. Pojechaliśmy do gości z Because G H. Okazało się, że Matthew? Nie pamiętam, jak on się nazywał. W każdym bądź razie on mi dał te bronie, nie? I powiedział mi, że mam je zabrać, ukryć, żeby nikt o tym nie wiedział, że mamy takie bronie i możemy sobie nimi strzelać fajnie, pięknie. Widzisz? Nikt tutaj nie przyjdzie, bo to jest y, nasze miejsce ukrycia. Policja tu nie ma wstępu. Możemy sobie fajnie, pięknie strzelać. Możemy też wziąć rakietnicę i ostatnio tak troszeczkę testowaliśmy, ale to tak... To tak nie działa, jak powinno działać, ale w każdym bądź razie, moi drodzy... Oh my god, strzeliłem. Dobrze, że bor... A gdzie są moje bronie? Halo! Ty no... Ej, no moje bronie gdzieś odleciały! Czekaj, ja wskoczę jak w T F-ie. Do góry. Czy one tu są u góry? Nie ma ich tutaj u góry. Wszystko gdzieś coś poleciało, ty! To jest niemożliwe! Ja nie mogę, ja wszystko straciłem. Kawę, picio, bronie. Gdzie one są? Tu coś... Ja tu leży! Nie. Myślałem, że tu leży, ty. Może one gdzieś tutaj poleciały, ja nie mogę, ja się chciałem napić piwska, no. Kawkę sobie wypić. O, tu są! Ja, ja, mamy te bronie, no i wszystko. Dobra, jest spoko. Rewolwer też działa, wszystko jest ok. Moi drodzy, przenosimy teraz nasze rzeczy, ponieważ mieliśmy czekać na numer telefonu jakiś, nie? Znaczy na telefon, żeby do nas zadzwonił. Nie wiem, czy on do, w końcu teraz do mnie zadzwoni, czy o której, ale musimy chyba poczekać kilka minut, nie? Ostatnio prze, przejechaliśmy pana Bonżura i umarliśmy. I musimy teraz czekać... A czemu mam... Ty, czemu mi się pojawia... Czemu mi się pojawiają znaczki z... Patrz, co się dzieje, ty. Jakieś mega dziwne rzeczy. Czemu mi się pojawiają tutaj jakieś znaczki z Xboxa, ty? Zobacz, patrz. Widzisz, pa. B. Załóż albo select. Czemu mi tak wyskakuje? O co chodzi? Ty, coś się mega zbugowało. Ale mam jakiś podpięty joypad? Nie, no nie ma żadnego podpiętego joypadu, a mimo wszystko mi coś tutaj wyskakuje. Ty, o co chodzi? Coś się zbugowało i to tak konkretnie. Dobra, odkładamy te... A gdzie jest mój rewolwer? Mamy to... A gdzie jest mój... O, mogę się napić. Rewolwer jest tutaj, nie? Dobra, weźmiemy sobie też rewolwer. Moi drodzy, w każdym bądź razie czekamy na telefon, aż on zadzwoni. Nie wiem, czy już będzie dzwonił, czy nie, ale ja sobie po prostu chyba postoję tutaj przy tym telefonie.
O, dzwoni! Halo?
Cześć, juniorski.
No siema, a, a skąd znasz moje imię?
Bo cię oglądam na YouTubie.
A, to spoko, i co, podobają ci się moje odcinki z Mon Bazou?
No, mogą być, ale do rzeczy.
No dobra, co do rzeczy, co chcesz ode mnie?
Znasz pana mister Bonjour?
No znam, ostatnio go przejechałem i umarłem.
Nie możesz go przejechać. Musisz do niego strzelić z karabinu albo z rewolwera.
Co? Ale po co?
Po to dałem ci tą broń. Jedź na miasto. Spotkaj się z panem mister Bonjour. A najlepsze jest to, że musisz też pojechać do Kaligas i unicestwić tych dwóch, którzy tam są. Oraz pojedź do dekoracji i tam też stoi kobieta, którą możesz zlikwidować.
Co? Antonia? Ale nie, ja nie chcę Antonii zlikwidować. Dlaczego mam Antonię zlikwidować?
Bo ona na razie jeszcze w gierce nie jest potrzebna, a i tak nie będziesz miał z nią dzieci.
A no w sumie racja, no to dobra, to kiedy mam to zrobić?
Najlepiej już.
Ale jest dwudziesta druga, no nie mogę teraz tego zrobić.
No to idź się przespać albo pograć sobie w Ultimate Online i zrób to jutro, dobra?
No dobra, bo... Rozłączył się. Ale po co ja mam takie zadanie zrobić w ogóle? Po co mi dał te bronie? Nie wiem, w każdym razie, moi drodzy, idziemy się teraz zdrzemnąć. Może sobie pogramy jeszcze troszeczkę tutaj w gierki. Widzę, że Borys już patrzy się na miski, bo miski wyleciały w kosmos przez to, że, że strzelaliśmy. On spał ze mną na łóżku! Borys! On śpi, nie? On śpi! Jaki on jest sweet. Borys! On spał ze mną na łóżku, dlatego mi się tak niewygodnie spało. Dobra, odpalamy, moi drodzy, Ultimate Online, bo jest dopiero godzina druga szesnaście. Musimy chyba z dwa razy pograć, cztery albo dwa razy pograć sobie, żebyśmy mogli skipnąć czas. W ogóle mi pisaliście, że jak się... Aha, bo to w My Summer Car. Jak się idzie do ubikacji i się sejwuje, to się czas przesuwa o dwie godziny. To nie wiedziałem. Dobra, patrz, mamy szósta. Szósta godzina, chyba powinno być spoko. Borys, jedziesz ze mną? O, Borys już wstał, siema! Cześć! Borys, zostań chyba w domu, co? Albo nie, albo jedziesz ze mną? Nie wiem, patrz jaka pochmurna pogoda. Nie, no w sumie jest słoneczko, nie no, trochę jest pochmurno. Borys, co, jedziesz ze mną? To chodź, jedziemy. Muszę załadować, moi drodzy, te bronie. A dlaczego ja mam ich unicestwić, to nie mam żadnego pojęcia. W każdym razie Antonia tak czy siak nie chce tutaj żadnych dziwnych rzeczy ze mną robić. Nie chce mieć ze mną potomstwa, więc ona mi jest tutaj w ogóle w tej gierce niepotrzebna. Nie da się z nią gadać, nie można z nią mieć na pięćdziesiąt wszystkiego, więc to jest bez sensu. Dobra, odpalaj to badziewie. Otworzymy drzwi, żeby Borys też tutaj sobie wskoczył fajnie, pięknie. Borys niestety będzie musiał zamknąć oczka, jak będziemy strzelać do tych ludzi. Mam nadzieję, że mister Bonjour, Bonjour już sobie tutaj spaceruje. Dobra. Czy ja mam tutaj... Czy mi się to w ogóle zmieści do tej beci? M trzy? Ja, zmieści się, dobra. Przetestujemy to. Eee, przetestujemy rewolwer i przetestujemy, moi drodzy, akacza. Zobaczymy, co się stanie, gdy my będziemy strzelać do ludzi w tej gierce. Dobra, zamykamy ten... Bagol się zamknął, czy nie? Czekaj. Ja...
Dobra, zamyka się, jest spoko. Borys, jedziemy na polowanie! Nie na króliki, tylko tym razem na prawdziwych ludzi jedziemy. Ale ja jestem ciekawy w ogóle, po co on mi dał tą broń i po co my mamy strzelać do tych ludzi? Żebyśmy mogli sprawdzić, co się dzieje, nie? Żeby, żeby co? Żeby oni zniknęli, ale ja, mi się wydaje, że jak ja strzelę do pana mister Bonjour, to ja tak czy siak umrę, no bo przecież dostaliśmy ostatnio takiego, nie że achievementa, ale napis, jak go przejechaliśmy, że zastanów się nad tym, co wa- Patrz, ty jedzie! A może do tego strzelimy? Halo! Duś. Oh my god. Proszę pana! Ja do niego chyba też... Ja chyba jadę do siebie po... Ja jadę do siebie pod dom. Ja jadę, ja jadę, z, ja jadę z nim. Ja jadę na... Ja jadę tu. A je... Zablokowane jest czy nie? Nie, można jechać, dobra, ja... Nie, no ja nie pojadę tędy. Ja muszę przez miasto jechać. Zobaczymy też od razu przy okazji, czy jest pan mister Bonjour. Ratatata, o nie! I musimy zobaczyć, co się stanie, gdy my strzelimy do pana mister Bonjour! Czekaj, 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 bo tutaj jest takie świrowanie, że to jest niemożliwe. Dlaczego wy macie takie, potraficie sobie zrobić taki niski profil w tej oponie, a ja mam taki wysoki? No zobaczcie, jak to źle wygląda. Jak ja mam w tej, w tej grze ustawić sobie niski profil? Nie mam pojęcia. Jest gdzieś tutaj pan mister Bonjour, on chyba jeszcze nie wstał. On wstaje coś koło godziny ósmej, mi się wydaje, albo on spaceruje tak popołudniami. O, Giles! Giles! Dobra, nie chcę z nim na razie rozmawiać, bo jak on się dowie, że ja mam bronię, to on się naprawdę rozczaruje. Ja będę czekał u siebie w domku, bo on przyjedzie o dziewiątej ten autobus i ja, ja sobie tam do tego gościa postrzelam, normalnie. Albo on o ósmej przyjeżdża? Nie, on o dziewiątej przyjeżdża chyba, nie? Czekaj, ja tego autobusika jeszcze nie widzę. On... Ja jedzie tam! Je... Nie jedzie. Nie wiem, poczekamy na niego do godziny dziewiątej. Wyciągniemy sobie za ten czas wszystkie bronie. Mam nadzieję, że ja ich nie straciłem gdzieś po drodze. Tu jest akacz. A rewolwer? Rewolwer gdzieś wleciał pod siedzenie na bank. No nie ma go, gdzieś go straciłem na mieście chyba. Ale mówi się trudno, no akacz i to wystarczą. Ja czekam na niego z rocket launcherem. Dobra, jedzie, patrz go, pa! Patrz! Nie! To za to, co zrobiłeś z moimi autami! <laughs> Zatrzymaliśmy go! Nie, on jedzie, oh my god! To z... Patrz! Przewrócił się! <laughs> Przewrócił się i co teraz? I co teraz tutaj będzie stał całą grę, czy co? Siema! I co te... On mi drzwi otwiera, biedny! On mi biedny drzwi otworzył! O! <laughs> Otworzysz mi drzwi. On mi biedny drzwi otwiera. I co teraz powiesz, ziomek? I co? Chciałeś mnie podać na policję, ja? Richard, czekaj. Ja chcę jeszcze z tobą pogadać. Jak się miewasz? Po prostu wciśnij czerwony przycisk, jeśli chcesz się stąd wydostać. Masz! A ja! O nie, ja muszę wejść do środka. Czekaj, jak się włazi do środka? Siema! Czekaj, bo tu się zbugowałeś, co? Ja nie mogę, to się przewrócił. O nie, no nie umiem tu wejść. Ja się boję, że jak ja tutaj wskoczę, to już stąd nie wyjdę. Ale nie no, w sumie się mogę odblokować, nie? Siema!
Możesz pluć ile chcesz, jesteś tu pierwszym bachorem, Jason. Czekaj, jak tu się pluło? Na G? Na F. Na G. Nie, na G się jara. Ej, czemu on mi już zamknął drzwi? Otwórz mi te drzwi. Masz! A ja! Proszę bardzo, dla ciebie. Fuh, keep that smoke away from me! Nie ma szans, stary. Ja sobie będę tutaj palił ile wlezie. Fana cinuta tutaj leci, taka akurat do spalenia. Because gaha. Keep that smoke away from me. Mogę na niego pluć? Nie, nic się nie dzieje. Richard! Radio! Czekaj, mogę tu mu radio też gmerać? Tu gdzieś... O, tu. Cieszę się, że widzę, ale nigdy nie dotykam mojego radia. Dlaczego nie mogę dotknąć twojego radia? A otworzysz mi te drzwi? On się zbugował, ziomek, nie? Ale mi się wydaje, że jak on... Jak się pluło w tej gierce, bo ja nie pamiętam. Ty, sterowanie. Kaj tu się pluło. Przypisanie klawiszy. Tył, użycie, przybliżenie, palenie, przepraszanie. T, Z albo V. Czekaj. Co się stanie, jak ja do niego powiem przepraszam? Pardon. A Z? Nie działa. A V? Masz. To na niego nie działa. Mi się wydaje, że ziomek, jak on, jak on ten, skończy swoją trasę, że tak powiem, <laughs> to on się zapadnie pod ziemię. <laughs> Mogę go jeszcze jakoś posunąć? Przewrócić go na bok czy coś? <laughs> Jest, patrz! Podskakuje, ty! On robi kurlu, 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 pa! Ja nie mogę, ty! Ziomek w ogóle nie wie, gdzie on jest, nie? <laughs> No i co teraz zrobisz? On sobie, biedny, nie umie poradzić. Ja mogę wejść tam do niego. On nie wie, co on ma zrobić w ogóle, biedny. No siema. No siema. Otworzysz mi drzwi. Otwórz mi drzwi. Słyszysz? On mi nie chce drzwi otworzyć. Da się go jeszcze jakoś przewrócić? Żeby on wiedział, gdzie ma jechać? Nie, on będzie cały czas tutaj chyba stał, nie? No patrz, strzelam do niego cały czas. O! O, do góry nogami może być, pa! Patrz, patrz, pa! Do góry nogami jest, pa! Jedzie, pa! On sobie nie umie poradzić. On sobie w ogóle, ten chłop nie potrafi poradzić w życiu. On jest zły, że ja się dorobiłem. I... I nie potrafi sobie w życiu poradzić. Dawaj, go trzeba tutaj jakoś obrócić. Pomożemy ci, Jason. Czy jak ci tam leci? Panie Richard, nie wiem, kierowca. Jak ty się nazywasz w ogóle? Jason, czy jak ty się nazywasz? Pokaż no mi, jak ty się nazywasz. Halo! Nie umiem tu wejść, bo tutaj ta rakieta cały czas lata. Siema, Richard! Ja pierwszy raz zbugowałem ten samochód, nie? Dawaj go, trzeba jakoś postawić do góry nogami znowu! Żeby on potrafił sobie poradzić w życiu. O, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Może w tą stronę. Może w tą stronę i zacznie jechać, co? Ty, bo już jest dziesiąta trzydzieści, on dalej tu jest. Eee, Ea. O, czekaj. O, właśnie tam musi... <laughs> Ty, gdzie on jedzie? Halo, Richard! Tu jest droga! O, zniknął. Richard! On zniknął. On zleciał poza mapę, mi się wydaje, go tu już w ogóle nie ma. No cóż, moi drodzy, wrzuciliśmy go do jeziora. Jedziemy teraz. Przyjaźń minus jeden? Z kim mam przyjaźń minus jeden? Z matką! Czemu? Czemu mam przyjaźń minus jeden z matką? Czemu mi spadło? Mam do niej zadzwonić, czy... Albo on się może poskarżył. Ja do niej zadzwonię, zobaczymy, co ona mi powie na ten temat. Ja, oh my god. Czekaj, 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 bo tu jest bardzo dużo rzeczy, nie? My sobie tutaj teoretycznie możemy posegregować, patrz tympa. O! Chcieliście odcinek ze sprzątania, to macie. Odcinek ze sprzątania. Ja nie mogę, nie? Taki syf. Masakra. Dobra, moi drodzy, musimy zadzwonić do naszej... A gdzie jest Borys? Borys siedzi w aucie, jakby nigdy nic. Muszę zadzwonić do matki. Gdzie jest numer do matki? pięć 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 dwa jeden zero dziewięć. pięć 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 dwa jeden zero dziewięć. Halo? Nie mam teraz czasu, ale kocham cię, skarbie. Okej, pa, porozmawiamy później. Czemu mi z nią przyjaźń spadła? Bo co, bo już długo do niej nie dzwoniliśmy, czy co? Czy pan, czy pan Richard się poskarżył? No tak to mamy ze wszystkimi pięćdziesiąt. Dobra, jedziemy, moi drodzy, na kolejne polowanie. Wiecie, gdzie trzeba pojechać. Trzeba jechać na Kaligas. Trzeba znaleźć też pana Raymonda. E, pana mister Bonjour, przepraszam. Musimy też coś zjeść, za chwileczkę otwieram pizzerię, więc tam też zagościmy, zobaczymy, co będą robić. I zobaczymy też, moi drodzy, co się stanie, jak oczywiście znajdziemy pana policjanta, co się stanie, gdy strzelimy do pana policjanta. W ogóle pisaliście mi też, żebym sprawdził, co się stanie, gdy będziemy pluć na... O, czekaj, właśnie. Będziemy pluć na naszego brata? Zobaczymy, co się stanie. Bracie! Ja do niego nie zjeżdżam, bo ja tą betą to ja po prostu nie dam rady. Tak se zawrócimy, fajnie, pięknie. Bracie! Siema, bracie. Ja do ciebie nie będę strzelał. Ja cię tylko opluję. Niechcący. O. <laughs> Jesteś serio odrażający. Przepraszam. <laughs> Nie mogę z nim gadać. Gdzie tu jest Francis? Francis. A mogę zajarać sobie z tobą? Jesteś serio odrażający. Keep that smoke away from me. Jesteś serio odrażający. Coś mi... A. Ty tu cały czas przyjaźń z nim spada, ej. czterdzieści pięć już z nim mamy. Dobra, kończymy. Ale ja jestem ciekawy, co się stanie, gdy my oplujemy Antonię na przykład. No wiadomo, że jak oplujemy tego Skali Gaza, to też coś dziwnego powie na nasz temat. Ale ciekawe, co Antonia zrobi. Czy pan Bonjour tu jest? Coś tam leżało na ziemi. Pana Bonjour... Ja, ja, idzie pan Bonjour, siema. Witam pana Bonjoura. Witam, dzień dobry. Mam dla pana niespodziankę. Po pierwsze musimy zrobić tak. Weno to jaraj. Pa. Cyk. Keep that smoke away from me.
Jesteś serio odrażający? A co się stanie, jak będziemy do niego strzelać? To nie działa! On cały w kulach idzie, ty patrz go! Ja nie mogę, co za chłop! A jak strzelę do niego z tego? Nic się nie dzieje. A tu, pa! Eee, dawaj go! Ty, no nie działa. Poleciał gdzieś. Nie można wyrzucić tego przedmiotu, ten przedmiot można sprzedać za metal na złomowisku. Co? Co tam teraz wyskoczyło? Ja nie wiem. No dobra, moi drodzy, lecimy dalej. Lecimy teraz może do Kaligas, co? Albo nie, oni już otworzyli tą pizzerię. Idziemy do pizzerii. Siema, witam. A to auto. Mogę mu zarysować to auto? No nie umiem skręcić, nie? I będę się kręcił wokół tego auta, bo nie umiem skręcić, bo ja nie mam tutaj zainstalowanych tych lepszych tych rzeczy. Bo gdzieś save'a straciłem, pa. Nie działa nic. Dobra, idziemy do niego. Ile mam paliwa? Mamy dosyć dużo paliwa. Wejno tą rocket launcher. Siema, witam. Mogę sobie zajarać. Ja sobie tutaj po pierwsze zjem. Masz. Keep that smoke away from me. Nie działa. Mogę pluć? Dawaj. <laughs> Ciekawe, czekaj, ja muszę... Weźmie... O nie, źle strzeliłem. Do tego chciałem. Nie działa. To autko jest nieruchome. A mogę strzelić u ciebie tutaj w tym, w pizzerii. Masz. Nic się nie dzieje, nie? A te rakiety tak w ogóle wyglądają. Ja nie wiedziałem, jak one wyglądają, ale teraz już wiemy, jak one wyglądają. Moi drodzy, chowamy rocket launcher. Bierzemy A K czterdzieści siedem. Siema. Zakładamy A K czterdzieści siedem. Nie zapłaciłeś mi! Hasta la vista, baby! Jesteś serio odrażający. A, czyli teraz go niby opluliśmy, ja? <laughs> Dostał w czoło. Nie działa. Nie działa. Nie działa. Mogę sobie kupić jedzonko? Nie działa. Ciekawe, co się też stanie, jak oplujemy policjanta. Pewnie dostaniemy mandat. Ale dobra, chowamy ten nasz sprzęt, moi drodzy, jedziemy teraz do Kaligas. Ciekawe, co się stanie, jak walniemy... Nic się nie dzieje. O nie, no myślałem, że coś się fajnego stanie. Weź to odłóż. Siema. Witam. Przyszedłem z zapowiedzią, znaczy bez zapowiedzi w sumie. Po kawkę. U, Belbe Belson. Jesteś serio? Co on powiedział? <laughs> A to? Ty, patrz, Żak? Ty, to jest właściciel Kaligas, patrz, dwadzieścia, ty! Norman, pa! dwadzieścia trzy, a Żak dwa!
A, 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 a. A, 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 patrz. Gdzie oni? Ej, ja nie mam ich w ogóle na liście. Czaisz to? Ja ich w ogóle na liście nie mam, siema. Mogę z tobą pogadać, siema. Jesteś serio odrażający. Nie można z nimi teraz porozmawiać, no to bombka, patrz. Cyk. No to bombka. Nara. Ta bombka nie działa tak, jak powinna działać. Mogę skoczyć tu na dach? Hop. No i jesteśmy, pa. Hop. No i jesteśmy. No nie, no coś mnie tutaj posuwa bez sensu. To co, jedziemy teraz do Antoni. Tam do niego jeszcze sobie postrzelamy. Tu możemy do tego jeszcze postrzelać. On nie wie w ogóle, gdzie on jest. To nie działa. No czemu one się w ogóle nie ruszają, te auta? Tamto... A ja jestem w ogóle też ciekawy, co się stanie, gdy my na przykład pojedziemy do dziury i jego oplujemy. Dobra, chowaj, to jedziemy do Antoni. Na razie my, oni już mnie nie lubią. Straciliśmy z nimi mega zaufanie. No siema! Assis. Assis. Przychodzę z zapowiedzią, albo raczej bez zapowiedzi. A K czterdzieści siedem. Normalnie. Patrz, co mam dla ciebie. Chciałeś ze mną dzieci, czy nie? Jesteś serio odrażający. <laughs> Excuse me, przepraszam. Masz. Jesteś serio odrażający. Nie interesuje mnie to, ja wszystko u ciebie kupię. Bo wydaje mi się, że te przedmioty wszystkie muszą być ruszalne. Dobra, to tutaj kupimy. Tutaj kupujemy, to też kupię. To kupujemy, tu jedzonko dla piesia. To kupiliśmy, to, to, to. Tutaj krzesło, to kupimy, to. Fontanna. Fontanna jeszcze nie zaimplementowano, to kupimy. To. Dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki, dzięki. Zapachy. Zapach melonu. To kupimy, to. O, czajnik, patrz. Dobra, mamy wszystko kupione. Ja muszę wziąć mojego akacza. Aha, czy jak ja do niej strzelę, to, to jest napisane: jesteś serio odrażający, bo gierka chyba myśli, że my na nią plujemy. Okej. Siema! Mogę jeszcze z tobą pogadać? Melania. No Melania, nie gniewaj się na mnie. Melania! Melania! Ona nie chce ze mną gadać. No to bombka. Nara. I teraz te przedmioty tutaj wszystkie latają, widzicie? Bo te przedmioty są ruszalne. No i to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Dobra, bombardujemy jej sklep! No nie, moja becia! Nara, Melania! Do widzenia! Kup se trąbkę do pierdzenia! I co jeszcze? Musimy pojechać... Aha, do dziury jeszcze musimy pojechać. A tu co się stało? A ja to kupiłem? Skąd ja to mam? Skąd ja to kupiłem? Że to jest ruszalne. Gdzie jest moja becia? Borys! O, jest pan policjant, pa! Strzelamy do niego. Panie policjancie! Policjant ewidentnie tam dostał z tej rakiety.
Ale z nim się nic nie dzieje. Dobra, jedziemy do niego. Panie policjant... Gdzie jest mój akacz? Jest akacz, dobra. Panie policjancie, panie policjancie, niech pan mnie przeprowadzi przez drogę. Panie policjancie, panie policjancie, panie policjancie! Dobra. Jedź do przodu, jedź do przodu, ziomek. Ja się nie mogę ślizgać na tych oponach. O, patrz, kto tutaj się pojawił. Jest i pan szkolny autobus. Panie policjancie! Panie policjancie! Auto stój. Panie policjancie! Panie poli... Myślałem, że zniknął. Pa... Patrz pan! Panie policjancie, ja to znalazłem! Proszę pana! Proszę pana! <laughs> Dostaliśmy mandat. Proszę pana! To nie działa. Ta rakietnica na niego nie działa. Jego to nawet żadnej różnicy nie daje, nie? Plucie. A koniec, młody, to cię nauczy trochę szacunku. Nic mi nie dałeś. Odczep się, młody. <laughs> Tak. Przepraszam. Ups. Ups, ups. <laughs> Koniec, młody, to cię nauczy trochę szacunku. Co? Nic nie robisz, ziomek. Nic, kompletnie nic. Nic. Nic, panie policjancie, pan nie robi, no. Co pan robi? Nic pan nie robi. Koniec, młody, to cię nauczy trochę szacunku. No pokaż mi ten szacunek. Bo ja nie widzę tego szacunku, że mnie uczysz, no. Mogę się na niego przekląć. <laughs> Asci. Patrz, normalnie G T A. Normalnie G T A. Mon bazou. Mogę na ciebie przekląć, bo on tutaj będzie cały czas mi o jakimś szacunku gadał. Moi drodzy, za... lęk mi w ogóle do góry poszedł, ja nie wiem dlaczego. Pa. Co się stanie, gdy ja na Borysa strzelę? Borys, przepraszam. Nic. Nic się nie dzieje. Nawet mi tutaj nie spada z nim ta, ta przyjaźń, pa. A ja go opluję. <laughs> Nic się nie dzieje. Mój kochany piesio, nie? Mój kochany piesio. A nie, ten policjant. Teraz za niego przeklniemy, pa. Tak, tak. I błaj. Asci. Przepraszam. Koniec, młody, to cię nauczy trochę szacunku. Dostałem jeden mandat, proszę o więcej mandatów. Cześć, jak ja bym teraz tutaj dostał te mandaty? Za każdy strzał, bo gierka w ogóle myśli, jak ja już wam wcześniej powiedziałem, on myśli, że jak ja strzelam, to tak jakbym pluł, nie? I za jeden ten... On tutaj też ma broń chyba. Nie, on tutaj nie ma żadnej broni. To czaisz, jak ja bym dostał za każde plucie taki mandat? A ciekawe, czy jak ja teraz uderzę znowu w niego, to czy ja znowu dostanę mandat? Ja jestem ciekawy, jaki tu jest naj, najgorszy mandat do zdobycia. Myśmy zdobyli chyba z dwa i pół koła, z tego co pamiętam. Będę spuść ten ręczny. Jedziemy na niego. Siema!
O, znowu dostałem. Znowu dostałem mandat, czaisz to? Ja mam tyle kasy, proszę pana. You can also pay by phone. pięć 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 cztery jeden cztery cztery. Chyba musimy poczekać, aż to się skończy. A. <laughs> Nic się nie dzieje. Panie policjancie, ja chcę jeszcze jeden mandat dostać. No dawaj, let's go. A ta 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 ta. Nic się nie dzieje. To co, mogę tylko dwa mandaty dostać? A jak ja cię teraz opluję? Albo strzelę do ciebie. Opluję, tu. Czekaj, A K czterdzieści siedem. Nie działa. Nie działa. I błaj. Nie działa, no nie działa już, no. Czemu ja chcę jeszcze jeden mandat dostać? Jaki tu jest maksymalny mandat do zdobycia, co? Ja się rozpędzę. Czekaj. I jedynka, let's go! Let's go, baby! Pa. Nie dostaję już żadnego mandatu. To jeszcze przekroczymy prędkość. <laughs> Ty cały czas stoi i czekasz, ktoś przejedzie szybko. Ja już jadę, już, moment. Siema! Witam! tysiąc trzysta. Ja się, ja się jeszcze bardziej rozpędzę, panie policjancie, niech pan poczeka. Dobra, tyle powinno wystarczyć. O nie, nie, jest! Dobrze, że tutaj znak był, bo bym normalnie do, wlo, do wrowu, do, do wlowu wleciał te, do rowu. Za chwilę umrzemy, bo mamy bardzo wysoko lęk. Moglibyście sobie zajarać w sumie. O, jeszcze możemy dostać mandat za jaranie. Jedziesz, baby. Czwórka. Jest, stoi, pa. Siedem i pół koła? Ja nie mogę! Ty, musimy zrobić kiedyś odcinek, jak dostaniemy mandat. Najwyższy mandat, jaki możemy dostać. Siema. Pa. <laughs> tysiąc sześćset. Normalnie. Dobra, i teraz jeszcze zrobimy tak, że ja sobie stanę przy nim. Siema, Jason. On mnie nazywa Jason. Oplujemy cię. I zajaramy. Znęcanie się nad policjantem, pa. Ale mogę całą zbakać, pa. Narkotyk. Drug possession. Really, Jason? The drug is now confiscated and I fine will be sent by you. Dobra, moi drodzy, musimy jeszcze zobaczyć, jaki dostaniemy najwyższy mandat przy policji. Mi też będziecie pisali. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej. Mon Bazou! Widzimy się na następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć! Yo!